W tym roku dostaliśmy pierwsze zamówienie naszych urządzeń na linie przemysłowe. To nie jest już zamówienie na testy. Nasze urządzenia staną na liniach przemysłowych jednego z największych chińskich producentów wyświetlaczy. Nowoczesne wyświetlacze charakteryzują się tym, że na etapie produkcji bardzo duży procent, nieraz nawet 50% tych wyświetlaczy nie spełnia swoich norm i nasza technologia pozwala znacznie obniżyć ten procent. O drukarkach laboratoryjnych już wspominałem. To są urządzenia, które głównie nabywają instytuty naukowe bądź działy R&D partnerów przemysłowych. Na dzisiaj mamy 38 zamówionych urządzeń z ceną w okolicach 200 tysięcy euro za urządzenie i marżą po kosztach bezpośrednich na poziomie 65-70%. Naszym strategicznym celem jest osiągnięcie 100 milionów złotych ze sprzedaży w roku 26. Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Olszański i jestem członkiem zarządu spółki XTPL, której profil zamierzam Państwu dzisiaj zaprezentować. XTPL jest spółką, która powstała w 2015 roku, zlokalizowana jest we Wrocławiu. Spółka stworzyła, rozwija oraz sprzedaje autorską technologię bardzo precyzyjnego druku przewodzących linii. W związku z tym naszym naturalnym środowiskiem działania jest rynek elektroniki drukowanej, na którym sukcesywnie zdobywamy kolejne obszary. Patrząc wstecz, można podzielić tą naszą nie za długą historię na kilka etapów. Między 2015 a 2021 to był rozwój naszej technologii, patentowanie rozwiązań oraz artykuły naukowe, które publikowały zagraniczne instytuty badawcze, które w pewien sposób robiły nam marketing i wreszcie doprowadzenie naszej technologii do stanu, w którym mogliśmy ją komercjalizować. Lata 22-24 to już jest etap wczesnej komercjalizacji z przychodami rzędu kilkunastu milionów złotych. Pierwsze przychody generowane ze sprzedaży drukarek laboratoryjnych, które pokazują możliwości naszej technologii oraz wejście w dialog z dużymi graczami na rynku elektroniki drukowanej.
i prowadzenie z nimi projektów przemysłowych. Kolejne lata to przede wszystkim nacisk na wdrożenie projektów przemysłowych, na ich komercjalizację, po to, aby przeskalować się bardzo dynamicznie do znacznie wyższych poziomów sprzedaży. Tutaj grafika, która prezentuje, gdzie czujemy się mocni, gdzie jest unikalność naszej technologii. Możemy operować w dość szerokim zakresie, jeśli chodzi o wydruk, ale ta nasza unikalność to są granice między 10 a 1 mikrometr szerokości wydruku. 1 mikrometr to jest mniej więcej 100 razy mniej niż szerokość ludzkiego włosa. Drukujemy bardzo lepkimi materiałami, dzięki czemu możemy to robić nie tylko na płaskich powierzchniach, ale również na powierzchniach znacznie bardziej skomplikowanych, a także w pionie. Tutaj Państwo macie przykład druku po schodku, druku na takiej niejednorodnej powierzchni oraz zastosowanie w innych przypadkach. To, co jest istotne, co za chwilę będę opowiadał. Tutaj macie przykład pracy nad otwartymi defektami na wyświetlaczach i przykład, gdzie nasza technologia znajduje swoje zastosowanie. Siłą rzeczy nasza technologia wpisuje się w światowe trendy elektroniki drukowanej, które mówią: miniaturyzuj urządzenia, zmniejszaj wagę, ale jednocześnie zwiększaj efektywność i wydajność tych urządzeń. Drukuj na elastycznych podłożach, na nowych kształtach, na kształtach trójwymiarowych oraz produkuj ekologicznie, z dużym naciskiem na ochronę środowiska. Nasza metoda to metoda addytywna, czyli my ten materiał drukujemy dokładnie w tym miejscu, w którym powinien się znajdować, w przeciwieństwie do tych starych, subtraktywnych metod, w którym pokrywa się materiałem przewodzącym całą powierzchnię, a następnie wytrawia się taką agresywną chemią ten naddatek, w związku z czym marnuje się i materiał, i dodatkowo zanieczyszcza się środowisko odpadami. Jesteśmy notowani na rynku, na GPW od 2019 roku, od 2020 również na Open Market czy Deutsche Börse. Mamy stabilny akcjonariat. Filip Granek jest założycielem i pomysłodawcą XTPL.
Leonardo Funds to jest fundusz, który zainwestował w nas na bardzo wczesnym etapie, jeszcze garażowym. Achates Investment oraz Deutsche Balaton Group, dwa fundusze niemieckie, które zainwestowały w nas na etapie IPO i sukcesywnie wspierają nas w kolejnych rundach finansowych. Ezalience to jest nasz widoczny akcjonariusz od około 2 lat, polski fundusz. I myślę, że warto wspomnieć również o funduszach norweskich, które są również widoczne w naszym akcjonariacie od około 2 lat. Wdrożenia przemysłowe to jest nasz key driver rozwoju, dlatego że ze względu na ich charakter wiążą się z wielokrotnymi zamówieniami urządzeń, a następnie z zamówieniami materiałów eksploatacyjnych, więc powinny nam dać stabilne przychody w przypadku każdego z tych projektów między 3 a 5 lat z potencjałem od kilkudziesięciu do ponad 100 urządzeń sprzedanych w tym okresie. To, co jest istotne, z czym się chciałem Państwu podzielić, w tym roku dostaliśmy pierwsze zamówienie od klienta przemysłowego, zamówienie naszych urządzeń na linie przemysłowe. To nie jest już zamówienie na testy. Nasze urządzenia staną na liniach przemysłowych jednego z największych chińskich producentów wyświetlaczy. Pierwsze zamówienie opiewa na 6 urządzeń. Część z nich już dostarczyliśmy, część z nich dostarczymy w przeciągu 2-3 miesięcy. Spodziewamy się kolejnych zamówień na kolejne urządzenia jeszcze w tym roku. To, na co chciałem zwrócić uwagę, to fakt, że w takich projektach działamy na ogół w takim trójkącie. Jest XTPL jako dostawca głowicy istotnego komponentu, jest producent dużych urządzeń, które następnie są dostarczane do użytkownika końcowego, czyli w tym przypadku do chińskiego producenta wyświetlaczy. Ten konkretny przypadek zawiera jeszcze czwarty element, czyli naszego chińskiego dystrybutora, który pozyskał dla nas ten kontrakt. Poniżej macie Państwo taki wykres czasowy, w którym widać, ile to trwało. I od razu powiem, jeśli chodzi o ten projekt, on trwał bardzo szybko. Chińczycy działają bardzo szybko, na tym polega ich siła między innymi. Tego typu projektów mamy więcej.
W naszym pipeline mamy ich ponad 20, z czego 9 jest na co najmniej drugim etapie, czyli przeszło ewaluację technologii i toczą się prace rozwojowe po stronie XTPL. 4 z nich doszły do etapu czwartego, jeden z nich doszedł później do etapu piątego. Etap czwarty to jest prototypowa maszyna przemysłowa z modułem, która jest testowana na liniach produkcyjnych klienta. Tutaj Państwo widzicie te cztery projekty przemysłowe. Pierwsze to są Chiny, które już zakończyły się pierwszym zamówieniem urządzeń na linię. Następne to jest Korea Południowa, branża również wyświetlacze i tak naprawdę ten sam problem, czyli naprawa otwartych defektów. Nowoczesne wyświetlacze charakteryzują się tym, że na etapie produkcji bardzo duży procent, nieraz nawet 50% tych wyświetlaczy nie spełnia swoich norm i nasza technologia pozwala znacznie obniżyć ten procent. W USA pracujemy z partnerem, który jest notowany na Nasdaq 100. To jest czołowy producent maszyn przemysłowych z USA. Ta współpraca przebiega trochę inaczej. To nie jest już praca w trójkącie. Pracujemy bezpośrednio ze zleceniodawcą, a on następnie poprzez swoją sieć dystrybucji jest w stanie sprzedawać swoje urządzenia głównie dla branży wyświetlaczy oraz półprzewodników. I na Tajwanie, to pewnie Państwa nie dziwi, branża to półprzewodniki, gdzie końcowym klientem jest czołowy producent półprzewodników na świecie, zlokalizowany na Tajwanie. Jesteśmy zlokalizowani w Polsce, ale od samego początku działamy międzynarodowo. Naszą sprzedaż realizujemy poprzez własne siły, ale również poprzez sieć 17 dystrybutorów. To jest rozwiązanie, które przyszło wraz z COVID-em, kiedy byliśmy unieruchomieni i wtedy okazało się, że takie podmioty są nas w stanie bardzo aktywnie wesprzeć, są dostępni lokalnie, z relacjami lokalnymi, z lokalną kulturą i bez różnic czasowych. Co ważne, każdy dystrybutor pracuje wyłącznie na prowizji, więc nie obciąża naszego budżetu na bieżąco. W 2024 roku otworzyliśmy również centrum sprzedażowe w Bostonie, w USA.
I to był bardzo dobry ruch. Tak naprawdę centrum zostało mniej więcej w środku roku uruchomione już w takim pełnym zakresie, ale pracowało od początku roku 24 i w tym czasie zrealizowało 5 dostaw urządzeń DPS do USA. I tym samym po 12 miesiącach osiągnęło break-even. Pracuje tam dzisiaj dwuosobowy zespół, szef sprzedaży jednocześnie zarządzający spółką oraz inżynier aplikacyjny, który na naszym urządzeniu prezentuje możliwości naszej technologii klientom oraz pomaga przy wdrożeniach naszych urządzeń u klientów. Co jest istotne? Istotne jest również to, że ludzie z amerykańskimi paszportami mają szerszy dostęp do rynku. Efektem tego jest zamówienie w tym roku naszej drukarki laboratoryjnej przez klienta z sektora obronnego w Stanach. Dosyć hermetycznego obszaru, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, ale z olbrzymim potencjałem, zresztą nie tylko w Stanach, ale również w Europie. Grupy produktowe, które oferujemy, mówiłem już o modułach, które są tym produktem, który sprzedajemy w ramach projektów przemysłowych. O drukarkach laboratoryjnych już wspominałem. To są urządzenia, które głównie nabywają instytuty naukowe bądź działy R&D partnerów przemysłowych. Na dzisiaj mamy 38 zamówionych urządzeń z ceną w okolicach 200 tysięcy euro za urządzenie i marżą po kosztach bezpośrednich na poziomie 65-70%. Jak Państwo spojrzycie na wykresy, widać, że w 2023 roku głównie sprzedawaliśmy do Azji. To był efekt takiego post-covidowego ożywienia w tamtym kraju, gdzie instytuty dostały duże granty, a nasz dystrybutor bardzo dobrze to wykorzystał. W 2024 roku ta sprzedaż rozkłada się już bardziej równomiernie na te trzy główne dla nas regiony. Wykresy poniżej pokazują strukturę sprzedaży do instytutów badawczych i do przemysłu. I również w 2024 roku widać, że więcej partnerów przemysłowych zaczyna kupować nasze drukarki. Jest to dla nas dobry znak, bo wierzymy, że to przełoży się z czasem również na kolejny projekt przemysłowy i sprzedaż modułów. Tutaj produkt, którego potrzeba pojawiła się w zeszłym roku, którą sygnalizuje rynek.
Czyli urządzenie pomiędzy modułem przemysłowym produkującym duże ilości, a drukarką laboratoryjną. Roboczo, bez większego polotu nazwaliśmy to Delta Plus. I to jest urządzenie, które powinno pracować w takim systemie high mix, low volume, czyli szeroka gama produktów wytwarzanych w stosunkowo niewielkim wolumenie. Mamy wyraźne zainteresowanie ze strony rynku na ten produkt. Opracowujemy go. Prawdopodobnie pierwsze zamówienia na ten produkt wpłyną w tym roku, a w przyszłym roku już będzie pierwsza sprzedaż. High mix, low volume to jest również taki charakter pracy typowy dla sektora obronnego. Więc to urządzenie, biorąc pod uwagę obecną sytuację, dobrze wpisuje się również w trendy rynkowe. I krótkie podsumowanie naszej oferty produktowej. Moduły UPD, wdrożenia przemysłowe, wielokrotne zamówienia od jednego klienta, Delta Plus, coś pomiędzy, zamówienia między 5 a 10 sztuk, tak to szacujemy, od jednego klienta. Delta Printing System, nasza drukarka laboratoryjna, raczej pojedyncze zamówienie od pojedynczego klienta, rzadko więcej niż dwa. Oraz High Performance Materials, czyli nasze nanotusze, które uzupełniają naszą ofertę, ponieważ te parametry wydruku, które oferujemy do rynku, możliwe są tylko w połączeniu z naszymi nanotuszami. Choć z drugiej strony są również nabywcy nanotuszy, którzy nie mają naszych urządzeń. Kilka głównych liczb w roku 24 to jest 12,3 miliona sprzedaży komercyjnej, 5,6 miliona sprzedaży komercyjnej w czwartym kwartale. To jak do tej pory nasza najwyższa kwartalna sprzedaż, 27,7 miliona złotych środków pieniężnych na koniec grudnia, uwzględniając wpływy środków z emisji akcji w czwartym kwartale. Ponad 4 miliony w zapasach, co daje potencjał do wygenerowania około 10 milionów sprzedaży. Wysoka aktywność na wydarzeniach branżowych, ponad 16 wydarzeń branżowych. I z takich punktów, które się wydarzyły w 2024 roku, przede wszystkim otwarcie naszego centrum demonstracyjnego sprzedażowego w Bostonie, 12 dostarczonych urządzeń DPS, 2 moduły I przede wszystkim rozpoczęcie pierwszego wdrożenia przemysłowego, to już przełom roku, ale cała praca została wykonana w 24. Nasze przychody ze sprzedaży 12,3 w 24 roku w porównaniu do 13,4. Te 13,4 to był trochę efekt tego postcovidowego ożywienia, które dobrze wykorzystaliśmy. Jeśli chodzi o przychody w 24, to nie jest poziom, który nas satysfakcjonuje. Zakładaliśmy wyższy, ale to, co chcę podkreślić, to, że one są niższe od zakładanych, nie oznacza, że straciliśmy jakiegoś klienta, że straciliśmy jakiś kontrakt bądź projekt. Te wszystkie rzeczy się toczą, choć toczą się po prostu wolniej niż zakładaliśmy. Jeśli spojrzymy na liczby, na koszty operacyjne, możecie Państwo zauważyć istotny wzrost kosztów operacyjnych w 24 roku. Związane jest to z realizacją naszych założeń strategicznych, w ramach których musieliśmy się wzmocnić jako organizacja po to, żeby obsłużyć sprzedaż do klientów przemysłowych i istotny wzrost sprzedaży. Naszym strategicznym celem jest osiągnięcie 100 milionów złotych ze sprzedaży w roku 26. Zbudowaliśmy od podstaw wiele działów, dział produkcji, dział zarządzania produktem. Wzmocniliśmy się praktycznie w każdym z tych obszarów i otworzyliśmy również centrum w Bostonie. Jeśli Państwo zobaczycie na same wydatki inwestycyjne, one są poniżej roku 23, natomiast proszę traktować również znakomitą większość tych kosztów operacyjnych jako inwestycje w organizację. Gdyby nie to, prawdopodobieństwo, że przeszlibyśmy do fazy komercyjnej pierwszego wdrożenia przemysłowego, byłoby o wiele niższe, dlatego że przemysłowi partnerzy oceniają nas również pod kątem tego, czy jesteśmy w stanie dostarczyć w odpowiednim rytmie odpowiednią ilość urządzeń dla nich. To, co się udało dzięki temu uzyskać w sprzedaży, to jest to, co mówiłem, zbudowaliśmy, wzmocniliśmy siły sprzedażowe również o spółkę w Bostonie. W produkcji zwiększyliśmy moce produkcyjne. Dwukrotnie zwiększyliśmy tempo produkcji urządzeń, skróciliśmy czas dostawy, zabezpieczyliśmy zapas kluczowych podzespołów. W R&D Pracowaliśmy nad rozwojem produktów, które już mamy. Pracowaliśmy również nad nowymi, między innymi nad DPS Plus oraz nad multigłowicą. Multigłowica to jest urządzenie tej klasy, co dzisiejszy moduł UPD, ale nasz prototyp ma 8 głowic drukujących zamiast jednej, więc oznacza to dosyć istotny przeskok i możliwość wykorzystania w wielu nowych polach aplikacyjnych. Wzmocniliśmy się również jako organizacja, wdrożyliśmy procesy i systemy zarządzania i urośliśmy do około 70 pracowników. Ten wykres pokazujący nasz cash flow pokazuje skalę naszej inwestycji. Oczywiście robimy to po to, żeby przepływy ze sprzedaży, wpływy ze sprzedaży pokryły z dużą nawiązką koszty operacyjne. Teraz parę słów o naszym planie strategicznym. Osiągnięcie 100 milionów przychodów ze sprzedaży w 2026 roku wymagało istotnych nakładów inwestycyjnych, w tym nie tylko czysto kapeksowych, ale również we wzmocnienie organizacji. I w zamian za to chcemy istotnie, dynamicznie zwiększyć swoją sprzedaż, gdzie takim istotnym key driverem powinny być właśnie moduły UPD do wdrożeń przemysłowych, a to oznacza kolejne wdrożenia. Chcemy podpisać w tym roku przynajmniej kolejną umowę w kolejnym projekcie i w kolejnym roku co najmniej dwie nowe umowy. Te inwestycje, one mniej więcej były równo rozłożone pomiędzy sprzedaż, produkcję i R&D oraz mniej więcej porówno między CAPEX i OPEX, wyłączając z tego jeszcze zatrudnienie, które tutaj pokazaliśmy jako osobną pozycję. Na co to ma nam pozwolić? No właśnie większość rzeczy już osiągnęliśmy, czyli wzrost mocy produkcyjnej, kontynuacja prac nad rozwojem portfolio produktowego, wsparcie sprzedaży i marketingu. Tutaj taki krótki rys, gdzie widzimy się w 2026 roku. Mówimy o tym roku, powiedzmy, przejściowym, w którym walczymy o to, żeby uzyskać kolejne projekty przemysłowe, które mają nam dać w kolejnym roku już znacznie wyższe przychody ze sprzedaży. I to, proszę Państwa, Wszystko z mojej strony, chętnie wysłucham pytań.
Dzień dobry, Krzysztof Kolany, bankier.pl. Na ile procent wycenia pan szansę, że w 2026, w przyszłym roku, będzie te 100 milionów przychodów?
Ja bym powiedział, że to od początku nie był łatwy cel, bardzo ambitny. Proszę pamiętać, że kiedy opracowaliśmy tą strategię, mieliśmy 10 milionów, więc mówimy o wzroście razy 10. Ja bym powiedział tak, on ze względu tego, jak ta sprzedaż, jaki mamy ten progres sprzedaży obecnie, czy tam w 2024 roku, to te szanse nie wzrosły, ale one istnieją, bo to jest kwestia tak naprawdę domknięcia projektów przemysłowych, które nas przerzucają w jakby inny wymiar przychodów ze sprzedaży, ale faktem jest, że no na dzisiaj to ryzyko, że osiągniemy te 100 milionów w roku 26 bądź w 27 już istnieje i należy się spodziewać, że może gdzieś tam to przesunięcie nastąpić.
Przedstawiał pan tych 5 faz procesu, powiedzmy, sprzedażowego. Jak rozumiem, mniej więcej od trzeciej fazy wasze urządzenia już są w miarę na stałe u klienta. Czy mógłby pan trochę skomentować, jak u takiego statystycznego klienta na tych poszczególnych fazach wyglądają płatności do was?
Tak, no, jeśli chodzi o płatności, to zwykle wygląda to tak, że sprzedajemy takie urządzenie z przedpłatą rzędu 50% i następna płatność następuje po dostawie bądź instalacji, jeśli klient tego wymaga, bo proszę pamiętać, że klient to instaluje na swoim własnym urządzeniu. Więc jeśli chodzi o przepływy, to to, że ten proces testowania trwa tak długo, nie ma takiego wpływu na nasze przepływy. Natomiast jest z naszej strony, my nie kontrolujemy tego procesu. Nie jesteśmy w stanie przyspieszyć prac testowych po stronie klienta. Ten klient najczęściej współpracuje wtedy z klientem ostatecznym. To, co my jesteśmy w stanie zrobić, to dostarczyć wszystko w terminie i zgodnie ze specyfikacją. Bardzo Państwu dziękuję, jestem dostępny w kuluarach i możemy kontynuować dyskusję.